Nie ziewaj, to jest program Co tam? Jedyny taki program, w którym nie stać nas na make-up dla jednego z prowadzących.
Jedyną tajemnicą tego programu jest to, ile zarabia dźwiękowiec. Do tej pory nie chciał powiedzieć, skubany.
Eee, witamy serdecznie ostatni raz. Nie wiemy, czy w ogóle, ale na pewno ostatni raz w tym roku. Dzisiaj w programie Co tam? W tle tutaj widzimy e, Gambit Królowej odrzucony. Znaczy nie w tle, tylko przed nami na pierwszym planie właściwie.
To jest taki nasz ukłon w stronę tego serialu.
Tak, tutaj e, białymi gra Dorociński, Beth Harmon gra czarnymi.
Tak.
Tak, i tutaj musi sobie teraz radzić, tak.
Jest to, powiem ci, jeśli chodzi o samą grę, na ten moment dla mnie jako laika, trudna gra.
Prościutko, znaczy...
Ale jeżeli zapamiętasz pewne sekwencje, wydaje mi się, że można sobie tam pograć czasem.
Można sobie pograć, tak? To jest bardzo proste.
Ale w buleta bardziej bym chciał.
W buleta to nie dasz rady.
Do czego?
Musisz, musisz znać wszystkie ruchy, wiedzieć, mieć to w głowie, to jest plansz.
A. To nie, to nie.
To nie, to jest bez sensu, schematy znać.
To nie chcę. Lepiej skupić się na czymś, co przed nami, a przed nami Sylwester.
Tak jest, no ale niestety, wiemy, w jakich czasach żyjemy. Maseczki, te sprawy.
Tak.
Nie wiemy, czy będzie można w ogóle Sylwestra organizować, czy pięć osób, czy trzy, czy na przykład kota trzeba będzie schować, no jeżeli chce się zorganizować Sylwestra, bo psy przyjdą. Ale dlatego my jesteśmy dla was tutaj. Chcemy wam doradzić, jak zorganizować Sylwestra w czasach pandemii.
Tak. Ze względu na mm, pewne ograniczenia koncesyjne nie możemy was namawiać do mm, picia alkoholu. Wręcz odra- o, o, to jest odrażające picie alkoholu.
Znaczy, to oczywiście, że tak, bo alkohol jest szkodliwy.
To jest szkodliwe i nie wolno tego robić.
Można na przykład zadzwonić do byłej dziewczyny, na przykład. Do teściowej przez przypadek można zadzwonić, życzenia jej złożyć. No, no nie jest to dobry pomysł, zwłaszcza w Sylwestra, no.
Ale jeżeli będziecie mieli Sylwestra w domu i to będzie maksymalnie pięć osób, tak? Bo taki jest maks, powiedzmy.
Na ten moment.
Na ten moment tak to wygląda. Możecie nasączyć sobie maseczkę alkoholem, tak całą, i założyć na twarz.
Mhm. Płynem odkażającym. O, tak?
Daję wam trzydzieści minut.
Żaden koronawirus przez to nie przejdzie, tak?
Nie.
Wiadomo, to jest maseczka jednak.
Ale to nie jest po to, żeby się upić. Nie.
Nie, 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 to jest dla zdrowia, tak?
To jest po to, żeby zabić bakterie.
I wiadomo, pięć osób to jest jednak dużo, można się zarazić. Nie jest to co sto osób na przykład, ale pięć wciąż jest ryzyko, no.
Tak. Dokładnie. Więc maseczki nasączamy alkoholem bezalkoholowym.
E, tak, najlepiej. To jest najlepszy pomysł. E, drugi, druga sprawa, no to oczywiście muzyka. Na Sylwestra musi być jakaś muzyka.
Tak. Masz jakiś pomysł?
Oczywiście, że mam. Musisz nacisnąć przycisk.
Gotowi? Dźwiękowiec gotowy?
And this is, I, I can, I can tell you, in,
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
and this is, this is, this is peace. I can tell you only peace. And this is very, I can, I can tell you very, very, very uh, only peace.
O! Muszę to tacie wysłać. Mój
Hmm?
Tell you peace.
tata jest fanem pana prezydenta.
This is peace. Only peace.
Jak każdy Polak.
Peace, only peace, only peace. This is I.
Tylko pamiętajcie, bez błyskawic żadnych.
Only peace, only peace. I can tell you only peace, only peace, only peace. I can tell you only peace. This is, this is, this is, this is peace. I can tell you peace.
O!
Very, very, very only peace.
Ty, ty, to Windows Shopper to jest tak?
I can, I can tell you peace.
Candy Show.
Ale take to the candy shop.
I can tell you peace.
Pan.
This is, this is, this is, this is.
Zróbcie głośniej.
I can tell you peace. This is, this is, this is peace. I can tell you peace. This is, this is, this is peace. I can only peace.
Internet.
No, ale już wiecie, co wybrać. To jest, to jest bardzo dobry wybór na Sylwestra.
Oh, bardzo fajna składanka.
Na pewno znajdziecie w internecie dziesięciogodzinną wersję, bo są dziesięciogodzinne wersje wszystkiego w internecie.
This is, this is, this is.
Dobra, to już mamy załatwioną A, muzykę, mamy załatwiony alkohol, którego nie powinno być.
Tak. Tak jest.
E, teraz kolejna rzecz, fajerwerki.
Fireworks.
Fajerwerki to jest głupi pomysł, prawda? Ale...
Jak byłem kiedyś młody, to byłem w, na takiej imprezie sylwestrowej, no.
No.
gdzie koledze naszemu <laughs> wyjęli z szafy fajerwerki i na z trzeciego piętra wystrzelili mu z balkonu.
Myślę, że z innego miejsca. No. No.
Akurat gdy wyszedł do sklepu po prowiant. <laughs> Więc jak wracał do mieszkania, to zobaczył ze swojego balkonu fajerwerki. Eee, no.
Fajerwerki są złe, bo kolega wyszedł, chciał zrobić dokładnie, zwierzęta się bały, tak?
Nie wolno. Mogli spalić mieszkanie, no. Tak.
Dlatego wykorzystujemy tę maseczkę, która wcześniej służyła nam do zabierania bakterii, tak?
Zabijania bakterii.
Bierzemy coś, coś z lodówki, na przykład jajko, tak?
Mhm.
Nie, nie mamy akurat jajka teraz na pod ręką, ale załóżmy, że to jest jajko, tak? Bierzemy, no tak, dokładnie, i robimy proces, tak?
Bycze jądro na przykład.
Z balkonu sobie strzy strzelamy, tak?
Dostać z byczego jądra to myśmy.
Tylko pamiętajcie, żeby to nie było jajko na twardo, tak?
<laughs> A można bycze jądro na miękko zrobić?
Ale na przykład,
Chyba nie.
nie wiem, nie mam pojęcia, nie próbowałem. Myślę, że w programie Ugotowani, nie, jak on się nazywał ten program?
Nie, nigdy nie, nie interesował cię ten aspekt po, pojedzeni.
Pojedzeni? W programie Pojedzeni na pewno się przekonacie kiedyś, to w przyszłym roku. To taki spoiler, ale oglądajcie Vox Music T V.
No.
Tak, to Vox Music T V będzie?
Tak.
No, Vox Music T V oglądajcie, oczywiście. Słuchajcie Vox F M, wiadomo, pierwsza zmiana to my, Norbert, Konrad, bo się nie przedstawiliśmy jeszcze. Ale program Co tam? To nie jest koniec, to jest pierwsza z czterech części.
Nie. Nie.
Zostańcie z nami.
And now, druga część naszego genialnego show pod tytułem...
What's up?
Czyli co tam? Dzisiaj odcinek sylwestrowy i niestety ostatni w tym roku. Bardzo nam przykro, ale dobra informacja jest taka, że wracamy w przyszłym.
Co?
Nie wiesz?
Nie.
To chyba ze mną tylko podpisali umowę.
No, wiesz, ty masz make-up, ja nie mam.
A ty nie masz.
To jest normalne, to znaczy ja się tego spodziewam.
<laughs> To co się zna.
Ale dobra.
No.
W związku z tym, że to jest koniec roku, to jest czas podsumowań.
Tak.
Ja pomyślałem sobie, że my, jako tacy wędkarze doświadczeni, podsumujemy nasz rok Jako wędkarze właśnie.
Zrobisz takie top trzy? Bardzo dobrze. Każdy wędkarz pod koniec roku powinien podsumować swoje zdobycze.
Ja na przykład w tym roku... Dokładnie tak. Ja w tym roku byłem na rybach cztery razy chyba. W zeszłym byłem
Dwa. Albo raz.
dwa razy chyba, tak, w zeszłym roku.
Czyli dwa razy więcej masz w tym roku.
Czyli dwa razy więcej, tak? Jeżeli chodzi o sukcesy...
Ty, ja w tym roku też byłem ze cztery razy.
No. Jeżeli chodzi o sukcesy tegoroczne, no to udało mi się wreszcie coś złowić.
Nawet więcej. No. Króla wód.
Szczupak.
Yy, ja, wydaje mi się, że jestem ofiarą jakiejś klątwy szczupakowej.
Taki. No, ale takiego szczupaka złowiłem.
Nie mogę złapać szczupaka.
No.
Nie, on taki nie był.
No dobra, no trochę.
Wejdźcie na Instagram. A nie mogę promować twojego, to nie wiem.
Nie, nie, nie wchodźcie na mojego Instagrama, nigdy.
Nie wchodźcie na Instagrama Konrada Piwowarskiego, tam jest ten szczupak.
Nie, nie, konrad kropka piwowarski, nigdy. Nie wchodźcie.
Nie wolno. Yy, ja, jeśli chodzi o moje zdobycze, ja bardziej połowiłem tak jak mięsiarz, taki typowy, wiesz?
Aha, czyli?
Czyli fajne leszczyki.
O.
A mo- mogę pokazać zdjęcie, z kim łowiłem i co złowiłem.
No dobra.
Gotowi?
Pamiętaj, żeby mi wysłać to zdjęcie, bo ja zapomnę.
Dobrze.
E, no dobra, a czy widziałeś Ryśka?
Ryśka Piwka?
Rysiek Piwek też zaczął łowić ryby.
Nasz mistrz od sucharów.
Ry...
Podobno ma bardzo drogą wędkę i jeszcze do tej pory nie łowił.
Kupił bardzo drogą wędkę, trzymał ją w szafie przez trzy lata albo coś koło tego, ale w tym roku w końcu ją wyciągnął i zaczął łowić.
Aha. I zaczął łowić. Ale on jak mięsiarz na staw hodowlany pojechał.
Znaczy...
Yy, złowił pstrąga tęczowego.
No też.
Możemy go pokazać?
Nie, pstrąga nie mam.
Nie chcesz?
Nie, nie widziałem pstrąga.
Ja widziałem, to możemy pokazać. Tak, proszę.
Tak, ale nie, wiesz co, bo ja chciałem pokazać inną rybę, bo ja nie wiedziałem, co to jest.
A, no dobra. To ja ci powiem.
Myślałem, że to jest jakaś niedorozwinięta ryba. Później mi Rysiek oczywiście powiedział, co to takiego jest. E...
Nie ma takich ryb.
No dobrze, no to powiedz mi.
No. Tołpyga.
No to pyga, no ale zobacz, ona ma nos! Ta ryba ma nos! <laughs> Przecież ta ryba wygląda jak...
No rzeczywiście. Wygląda źle. Tołpyga jest brzydką rybą.
No jest okropną.
Wygląda, jakby miała zrobione usta na dole, wargi, a na górze nie.
Ja ci powiem, jak to wygląda. Ona wygląda jak Grzesiu! Zobacz no! Przecież to jest Grzesiu, no! To pyga Grzesiu, no przecież ma mełę!
<laughs> Dobła. Do...
Pływała sobie w tym swoim Mekongu, wzięli ją do stawu hodowlanego, wpuścili nielegalnie na pewno, bez zgody Polskiego Związku Wędkarskiego i ten Grzesiu później został wyciągnięty przez Ryśka.
Przez Ryśka.
Tak to wyglądało. A, a pewnie się zastanawiacie, w jaki sposób wpuścili. To też mamy nagrane. Jest to wszystko udokumentowane i już teraz w programie Co tam? Proszę bardzo, tak się nielegalnie zarybia.
Powstał nielegalny operat
Jacek, tam popikaj trochę, bo tam...
dzikie zarybienia.
O! Ale...
Jak się zarybia na dziko?
Patrz.
Jejku, ile ryb.
To ja.
Ale on zna te ryby.
Cegiełka w stronę tego pięknego mojego zalewu. Wy uważajcie na tych z Bugaja, bo one was zeżrą. Ty nie broj. Ty kurwa, polecam ci jakąś dietę, bo żeś schudł. Karp, rwij zestawy hamom. Ty żryj cały narybek, jaki tu wpuszczą.
Ty po prostu przeżyj, kurwa. Jaziu, walcz, jedz kukurydzę. Ty kurwa, karpiu. Nie wiem.
Mały ten, mały ten karp.
Ty też żeś brzydki strasznie, to cię wyjmie. Tinca, tinca. Uważaj na sumy, bo one lubią.
Lin, ładny.
Bandyta, tylko nie żyj ikry na wiosnę. Ty jesteś tak piękny, że w ogóle możesz tylko żyć.
No, ale on nie za bardzo się rusza, ten malutki.
Oj, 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 oj. A ty pilnuj tej całej bandy.
Tak się właśnie nielegalnie zarybia.
Piękny filmik. Piękny.
Pozdrawiamy serdecznie Team Szmaciarze, kimkolwiek jesteście.
I pozdrawiamy osobę, która będzie musiała to wypikać wszystko.
<laughs> Jacku, wszystkiego najlepszego z okazji świąt i wesołego nowego roku. E, dobrze, to jest program Co tam? Ja sobie sprawdzam, otwieram tutaj wszystko.
Czas na część trzecią, w której kącik parentingowy.
O, właśnie, no tak! Kącik parentingowy. I w kąciku parentingowym będzie o, o, o jedzeniu.
Tak jest, a mianowicie syn mój Henryk ma już ponad siedem miesięcy. Natura obdarzyła go dwoma zębami na dole i dwoma zębami na górze.
A czy twój dziadek Henryk ma tyle samo, czy więcej? <laughs>
<laughs> Nie, wyobraź sobie, że mój dziadek ma wszystkie. Nie wiem, takie geny ma.
Wow! Wow!
Rozumu nie ma, a, a zęby zostały, no. Kochany dziadek.
No dobra, ma, ma, ma te dwa zęby i tak, bo ja pamiętam, ja pamiętam ten, cztery, a, bo dwa zęby to pamiętam teściowe, tak?
Tak. Cztery. Tak.
Żeby jeden do otwierania piwa, drugi żeby bolał. To pamiętam ten stary dowcip, ale dobra, ma te cztery zęby i coś musi jeść tymi zębami, tak? Już nie, już, już, już nie jest mleko tylko.
Tak. I jakby dziecko, jak jest w takiej wstępnej fazie konsumpcyjnej, tak bym to nazwał, to jedynie mm, e, zaciąga.
No.
Ciągnie pokarm.
Mhm.
I jest to mleko.
To w przeciwieństwie do Billa Clintona, on się nie zaciąga.
Dokładnie. Natomiast ten taki przełom sześciu siedmiu miesięcy, kiedy dziecko już ma czym gryźć i, i próbuje i, i robi takie ruchy szczęką, gryzie, to jest taki etap, kiedy można mu podawać coś już innego.
Mhm. No. Na przykład skórkę od mandarynki.
Nie.
No dobra. A mandarynkę?
Moja, moja mama, babcia dała mu rosół na przykład.
O.
Z tam kilka łyżeczek.
Kaca biał.
<laughs> Nie, ale, ale jadł.
<laughs> No bo rosół daje kaca.
Ale chodzi o to, żeby, redaktorze, dziecko gryzło, jadło.
Jak ma gryźć ten rosół, jak tam...
Ale no to na przykład można dać mu gotowaną marchewkę.
A, no tak.
Tak?
No.
Chodzi o to, żeby na przykład dać mu brokuł.
No.
Ty lubisz brokuły.
No, wolę brukselki.
Brukselki. A brukselki bardzo brzydko pachną.
Pyszne są, ale jak są dobre, ojejku.
Chodzi o to, że kiedy rodzice jedzą, to mały Bobas też powinien patrzeć, jak rodzice jedzą i sobie tam zasuwać rękami. On wiadomo więcej tam wyrzuci i będzie ściskał.
Mhm.
Bataty ostatnio jadł mój syn.
I co?
<laughs> I najfajniejsze było dla niego to, że może ścisnąć i rozgnieść go. Więc nie najadł się za bardzo.
No cóż, no a...
Frytki z batata. Marchewka, brokuł, <laughs> ziemniaka.
Ale nie możesz go wychować po polsku? Dać polskiego? I irgę jakąś, tak? A nie, bataty, bataty, o proszę bardzo.
<laughs> A nie batatu.
Ja nie będę, za chwilę sushi poproszę, sushi dajcie mi.
Metoda, o której chciałem ci opowiedzieć, albo już częściowo opowiedziałem, to B L W.
No.
Czyli Bobas lubi wybór.
Sam jesteś B L W.
Spróbujcie, kochani rodzice, ze swoimi dziećmi.
A czy to nie jest, nie jest jakaś firma, że... Nie.
Nie, to jest taka metoda żywienia, która polega na tym właśnie, że podajesz dziecku coś, żeby mogło spróbować i od najmłodszych miesięcy już próbować, czy coś mu pasi, czy nie.
Okej. Aha. Dobra. Czyli na przykład jak zamawiasz pizzę, to zamawiasz jedną małą dla dzieciaka, tak?
Poszerzać dietę. <laughs> Nie.
Żeby sobie spróbował pi- pizzuni.
Pizzy nie wolno jeść. Moja żona mówi w ogóle, że moje dziecko nie będzie jadło pizzy. Jest w błędzie.
Odpowiednie służby już o tym zostały poinformowane. To jest znęcanie się, znęcanie się nad dziećmi, nie można tak.
Łeło, łeło. Ja nie miałem B L W.
Nie miałeś i co? I, i w związku z tym byłeś taki wybredny.
Tak.
Nie, ja tego to nie chcę, nie.
Nie, no, no tylko kanapkę z serem i z ketchupem.
O nie, kanapka z serem i ketchupem.
No, tak było. Mhm. Z serem żółtym.
Ja miałem B L, ja miałem B L W, nie, ale moi rodzice nie wiedzieli, że to B L W.
Aha, po prostu.
Tak, ja tylko mleka nie lubiłem.
Jak to nie lubiłeś mleka?
Nie lubiłem mleka, ponieważ jak miałem...
A ja nie lubię koż- kożuch na mleku, mi się to kojarzy.
Jak, jak miałem dwa albo trzy lata, zostałem u mojej babci na wakacje, może miałem, może nawet, nie no, ze trzy lata musiałem mieć.
Bl. Mhm.
Zostałem u mojej babci na wakacje, przynajmniej na tydzień i, ja, i piłem to mleko od krowy.
Mhm.
I ono było dobre podobno. I to, ja to słyszałem, ja nie pamiętam tego.
Mhm. Ty piłeś mleko od krowy? Takie świeżutkie, jak to mówi moja babcia, świeżutkę?
Piłem to mleko świeże od krowy. No i z tych wakacji wróciłem do miasta i w tym mieście nie było mleka od krowy, tylko było mleko od kartonu.
No. Mhm.
Znaczy nie wiem, czy karton, czy wtedy była butelka, już możliwe, że z butelki.
Tak. Nie smakowało ci?
I mi nie smakowało, ja od tej pory mleka nie, nie, nie lubię.
Mi dziadek kiedyś przyniósł prosto od krowy z kożuchem i prawie puściłem pawia. Przepraszam. Chciałem o tym mówić.
Paweł był w kożuchu.
<laughs> Paw był potem. I to nie był Paw Daddy.
Nigdy nie, był, nie było buzi.
<laughs>
<laughs> Ojejku.
No.
E, dobra, czyli, czyli dajemy wszystko dziecku.
Także po kolei, po jednym produkcie, po jednym, po jednym, żeby zobaczyć na przykład, czy nie jest na coś uczulony, tak?
Aha. Czyli tak, na przykład dzisiaj na obiad jest schabowy z kapustą i z ziemniakami.
Następnego dnia. Tak jest. Potem pizza, hamburger, no.
Więc najpierw dajesz mu schabowego, hamburgera, tak?
<laughs> O, surową rybę.
Sushi.
Na bank.
Surowa ryba super, tak, to z rtęcią, ekstra, ekstra dobry pomysł dla dziecka. Nie no, ekstra, fajnie. Co, jak to się nazywa?
B L W, polecamy w życiu.
Ekstra, nie. Nie, dobra, nie róbcie tego, proszę, nie róbcie tego w domu ze własnymi dziećmi, nie, nie, nie.
Ale możecie sobie wygooglować, tam jest wszystko napisane w necie.
No, no, tam w ogóle w internecie jest wszystko, ale to, to wiadomo. Dobra, to chyba już wiemy jak jeść.
Mhm.
Nie, dzieci nie jedzcie szachów. Szachy, w szachy się gra. Szachy to jest fajna gra. Trzeba zacząć w wieku trzech lat.
Można porzuć jeden, tak.
Można.
No to tak jak z nauką jazdy na nartach.
Na przykład, tak. tak. Bo jak, jak zaczynasz wcześniej, to później zostajesz Magnusem Carlsenem.
To szybko kończysz.
To prawda, szachiści bardzo wcześnie kończą. No, dobra. E, tak, program co tam?
Za chwilę część czwarta. I ostatnia.
Witamy serdecznie w programie Co tam? Musimy bardzo szybko przejść do czwartej części, ponieważ...
Jest.
A nie będziemy wam tłumaczyć.
Nie, nie. Po prostu zjadłem coś niefajnego.
Yy, miałeś nie tłumaczyć.
A, okej.
No, to wstydzisz się, wstydź się.
Przepraszam. No.
Na osłodę. Coś...
Ach, fajnie, tak, ulubiony fragment programu, proszę.
O słodki Jeżu.
Będzie o jedzeniu jednak. Jednak, jednak będzie o jedzeniu. Weź wyłącz tę reklamę mnie. Black Friday to był dawno, dawno temu, przecież mamy koniec grudnia już teraz.
Przepraszam. Tak. Właśnie.
E, już teraz w programie Co tam w Słodki Jeżu będzie kot. A kot będzie jadł. I to jest mały kot, tak jak ten Bobas, bo Bobas lubi wypić, nie wiem, jak tam zjeść?
Bobas lubi wypić.
<laughs> Jak to było, B L W?
Ty alkoholiku. Lubi wybór.
Wybór, bo lubi wybór, tak? I, i proszę bardzo, jak kiełbasę sobie wcina ten kot.
Ojejku, jaki słodziek. Ale... No to nie jest parówka?
Że to nie... No właśnie tam było napisane, że kiełbasa to jest ten, serdel, serdelek. Nie? To, to tak wygląda jak serdelek.
Ale bez folii, nie?
Chyba tak.
A wiesz, że w serdelku jest dużo niedobrych rzeczy.
Zobacz, jak smakuje, no przecież to, to jest Bobas, no.
Bobas lubi wybór.
Zobacz, on zaraz zje ten kijek, na którym to jest.
O, jaki słodki kociak. A myślałem, że one piją tylko mleczko.
No widzisz, to jest jednak drapieżnik.
No tak, widać, pazur tak wyszedł.
Wiesz, no...
Parówę je. Masz, masz parówę. Jak się najeżył, ty. Myślę, że go będzie potem bolał brzuszek.
Żadna telewizja wam tego nie pokaże.
Ty, kiedy był taka bajka była z kotem? Jak się ten kot nazywał?
Kot Filemon
Kot Filemon. To skakał z kominka. Czy z pieca.
i, yy, i Bonifacy.
I Bonifat.
I podobno wtedy się staje człowiek stary, jak się utożsamia z Bonifacem, a nie z Filemonem.
Czy teraz czas na sucharka?
Tak, niech ci będzie. Przekonałeś mnie.
Dobrze.
Była kiełbaska, to teraz czas na sucharka. Będzie pasować.
Tak do zagryzki.
Suchary pana Ryśka.
Siemaneczko, z tej strony Rychu Piwek. Dlaczego w kosmosie nie ma dobrej imprezy? Bo nie ma atmosfery. Pozdrawiam.
Suchary pana Ryśka.
Coraz lepszy jest. A to już był ostatni suchar w tym roku. Mi jest trochę przykro.
No był, był ostatni, ja się nawet cieszę.
Czemu?
Bo następne suchary czekają nas w przyszłym roku, jeżeli ten program nie, nie zostanie zdjęty.
W życiu nie zostanie zdjęty.
Dobrze. Czego życzysz polskiemu narodowi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku?
Mniejszej polaryzacji.
Czego?
Polaryzacja.
Co to jest? To, wiem, wiem, wiem.
Polaryzacja?
Była, była kiedyś lodówka Polar. Moja mama jeszcze ma do dziś.
Nie chodzi o okulary z polaryzacją również.
Nie, to nie, nie, nie wiem o co.
No, żeby społeczeństwo nie było takie podzielone.
A.
O to mi chodzi. Żebyśmy się nie kłócili.
No my się nie kłócimy.
Nie kłócimy się?
Nigdy.
Nie?
Nie.
A słyszałeś? Gazeta Wyborcza opublikowała...
Niszczysz!
<laughs> Przepraszam, przepraszam.
Dobra. A ja chciałem życzyć pokonania...
Czego? Covida?
Nie. Wszystkich waszych problemów.
O, jakie to słodkie.
O, ja wiedziałem, że będę słodki. I gra, nauczcie się grać w szachy, ja chętnie z wami zagram.
W przyszłym roku w Co tamie pogramy, pouczymy się tych ruchów.
No tak. Ja mam na razie ranking tysiąc pięćset, ale mój cel to jest tak tysiąc osiemset. Bo więcej to mnie nie stać, bo jestem za głupi. Ale, ale tysiąc osiemset kiedyś mi się uda.
Yy, redaktor Piwowarski, redaktor Bieńkowski, szczęść Boże. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Adios amigos, muchachos.
Pa.